Słuchajcie, sytuacja kryzysowa, jesteśmy w Czechach. Polak w Czechach zjechał w dół. W dół. Może jakoś go wyciągniemy.
No. Siema, nas jest dwóch.
Damy radę? Pomożemy?
Chuja.
Nie chuj.
Dwóch ton tak nie wyciągniesz, na lawetę czekam.
Aha.
No, tam czekam, bus mnie podrzuci tam do knajpy z powrotem, więc spoko, lećcie dalej, opanowana sytuacja na razie.
No spoko.
Dobra, okej. Spoko, jak ruszymy w ogóle, to <laughs> pojedziemy.
No właśnie, bo tu widzę, będzie zaraz kurwa Meksyk taki, że
To pojedziemy. O, w dupę. A ty już wcześniej tędy jechałeś, czy jechałeś w tą stronę?
Tak, mnie wywaliło z zakrętu. Kurwa 20 czy 30 na godzinę i kurwa poszedł jak dziki.
No.
Konrad tutaj walczy z łańcuchami. <laughs> No trzeba dojechać na zlot, no jak?
Dobrze, że mamy. Co prawda nie na ten rozmiar kół.
Tak, stwierdziliśmy, że założymy łańcuchy, właściwie Konrad stwierdził, on zakłada, nie ja, bo tam już widzicie, jeden samochód jest, a miejscowa taka piękna. O. I sobie jedziemy w wiosenną pogodę, 2 kwiecień.
2 kwiecień, no.
To już nie jest prima aprilis.
I wjeżdżamy na polską stronę.
Jesteśmy w Polsce.
Polska, cyk.
Cyk.
I już posypane po polskiej stronie, elegancko.
No, posypane rzeczywiście. <laughs> Zmierzamy na miejsce. Pada śnieg. Nie? No.
Jest dobrze.
Sypie, sypie, jest dobrze.
Jest fajnie.
Idealna pogoda na nocleg. Wiosenny nocleg. Miała być wiosna, okłamali nas. Nie ma wiosny.
2 kwietnia mówili.
No.
Będzie fajnie. <laughs> Mówili. Nie no, kwiecień, plecień to jest esencja.
Tak.
Fajnie.
Już niedaleko dochodzimy. Pokażemy wam, jak jest w środku. Na konwencie Bushcraft Traditional, tak? Tak się mówi?
Traditional.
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 Po rosyjsku. Traditional.
<laughs> Po rosyjsku lepiej nie.
<laughs> Okej, no niemodne jest to w tej chwili.
Nie.
Dobra, idziemy dalej. Dochodzimy powoli do miejsca naszego noclegu. Panorama piękna, widoki piękne. Śnieg pada, zobaczymy, jak jest w środku. Ten domek jest tutaj. Chyba to jest ten domek, chyba że komuś na chatę wbijemy, nie?
No i warto zauważyć, że obyło się bez lądowania w rowie autem.
Zobaczymy. Tak. <laughs>
<laughs> Jest dobrze.
Jest dobrze. Na kominku się nie pali, nie, pali się. Pali się, czyli to jest tutaj.
O, może tak. Zrobimy tak, to. Potem obrócę. O, tak jest chyba najlepiej. Dzień dobry, szanowni państwo. Gdzie jesteśmy? Dzień dobry, szanowni państwo. Gdzie jesteśmy?
Cześć. Jesteśmy w Górach Krowiarkach na ziemi kłodzkiej koło wsi Nowy Waliszów, koło wioski Marcinków.
Na złość nam robią. Dobra, teraz wam pokażę chatę, tylko muszę buty wyczyścić, no bo nie można chodzić ze śniegiem. Więc sobie wyczyścimy. Trzeba wyczyścić buty. Aby nie było wody w chałupie. Zsywamy głowę i wchodzimy. A teraz nie będzie nikogo, wszyscy na zewnątrz, to wam pokażę przy okazji, jak to wygląda tam mój plecak. W ogóle historia z moim plecakiem jest taka, że nakręciłem materiał na temat tego plecaka, który użytkuję od roku czasu. Recenzja, co w środku noszę, jak on wygląda i w ogóle. I w połowie montażu okazało się, że w ogóle nie ma go w sprzedaży, więc dajcie mi cynę, czy macie ochotę obejrzeć taki materiał o plecaku, którego nie ma w sprzedaży już. No. I którego użytkuję. Dobra, a tutaj mamy izbę taką główną, gdzie jest piec kaflowy. Teraz nie ma nikogo. Jest cieplutko, fajnie. Łóżeczko, kuchnia, wody nie ma oczywiście, ze strumyka sobie przynosimy. Piec kaflowy, w którym się pali. Super opcja i obok taka mała komnata. Tutaj o, plecaki. I wszystko ludzi. Oscypek? A to jest oscypek?
Cześć gospodarzu.
No tak wygląda.
No jak wygląda.
Witam, witam, witam strażonego piechura, wędrowca,
No kroimy, ale pachnie pięknie.
To jest łoscypek.
pielgrzyma
Oscypek, no.
Taki kawał od serca sobie wziąłem.
A w takim klimacie mamy piwo na czasie. O, proszę.
I oscypek z pieca.
I oscypek z pieca.
Książki nie dotarły do mnie jeszcze. Ale w tygodniu
O. Trzeba sobie radzić.
na dole czekał.
Jak nie ma ogniska, jest piec kaflowy, to w piecu kaflowym też można kiełbaskę zrobić. Proszę bardzo.
Kiełbasa, podstawowy element wyżywienia bushcraftera.
Następny element, łuk ogniowy, jest wykonany z lipy, ma taki wyszukany kształt, dlatego że taki mi się spodobał. Kolosalne znaczenie ma nasza pozycja, czyli chodzi o to, żeby w trakcie pracy nie dochodziło do czego? Do marnowania sił, prawda? Żeby po prostu to się nam udało za pierwszym razem. Dlaczego? I co dalej? Tutaj kąt prosty i tutaj kąt prosty w nogach. Zakładamy ramię tutaj za kolano, nadgarstek przyciskamy do piszczeli i deszczułkę przyciskamy śródstopiem, tak, żeby móc jednocześnie balansować stopą nad deszczułką.
Zakładamy sobie i zaczynamy pracować. Bijemy sobie, tak żeby się nie rozpieprzyło. I zapraszam wszystkich na zewnątrz.
Kręcenie ognia.
No i brawa się należą.
Brawo!
Dłużej! Głośniej!
Na złość nam robią.
Tak, to jest właśnie to chamstwo, którego nie zniesę, nie toleruję.
Tak, tak, tak. No niestety, brak kultury osobistej, widzicie, kurczę, piękna pogoda i śnieg nam pada na głowę.
Tak, tak.
I w ogóle dzisiaj jest zlot, tak?
Tak.
Konwent, zlot czy konwent, bo jak to można nazwać?
Wszystko jedno, zbiegowisko, konwent, biwak, tak, obóz,
Ale ludzi, którzy raczej preferują tradycyjny, taki typowy, klasyczny bushcraft.
którzy po prostu lubią obozować, biwakować, lubią spędzać czas na łonie przyrody, robiąc to przy pomocy tradycyjnych technik, tradycyjnych metod.
Powiedziałeś nam wcześniej, jak się rozpala łukiem ogniowym. Widziałem, że poszło ci naprawdę błyskawicznie.
Tak.
A teraz tylko pytanie, jak w terenie?
Tak.
No bo miałeś dokładnie przygotowane, wysuszone drewno odpowiednie, które...
Tak jest.
Tak, jak
Jestem po prostu, jestem przygotowany.
jesteś przygotowany, nie? No ale w terenie powiedz mi czasowo, mniej więcej jakbyś musiał pozyskać w terenie, czy znaleźć odpowiedni materiał do tego, żeby wykonać łuk ogniowy.
Jestem przygotowany, tak. Rozumiem.
Wiesz, ile by ci to zajęło? Ile osobie doświadczonej, bo naprawdę jesteś osobą doświadczoną w tym temacie, no ile by ci to zajęło po prostu?
Tak. Dziękuję. Trudno mi powiedzieć, dlatego że mówiąc prawdę, nigdy wcześniej w ten sposób do tematu nie podchodziłem, dlatego że ci, którzy korzystali z tych metod na co dzień,
Uciekam z kadru, ale chyba no.
jest okej, którzy musieli znać te techniki na co dzień, nigdy do tego w ten sposób nie podchodzili, dlatego że no, z reguły byli przygotowani do tego, żeby taki ogień rozpalić.
No.
Żeby ten ogień rozpalić, nie podchodzę do tego w taki stereotypowy, survivalowy sposób, czyli żeby rozpalić ogień Nie posiadając przy sobie niczego. Przy pomocy takich technik jak właśnie ogień tarciem drew, czy w ogóle biwakowanie, obozowanie, można fantastycznie spędzać czas na łonie przyrody.
Dobra, dziękuję Ci bardzo za...
Ja również dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów i oddaję głos do studia. Czytał Lucjan Szołoński.
I tak, a my się bawimy dalej i będziemy dalej pokazywać, co się tutaj dzieje, bo jeszcze przed nami kawał zajebistego dnia.
Tak, tak jest. Tak jest, oczywiście.
No.
Jeden mówi też moja, drugi mówi jak Bóg da.
Ostatnio, słuchajcie, były rozmowy przy ognisku z Mordenem. Dzisiaj mamy Rufusa, który gra na czym gra?
Na gitarze.
To gitara.
Znalazłem gitarę. Nie umiem na niej grać, bo tu brakuje progów. Nie wiem, o co chodzi. Ale i kurde, ma 4 struny, to chyba jest bas. Jest bardzo pięknie, jest chałupa stara, bardzo duży stary dom, który jest, tak, który jest pod opieką Rafała Gryfa, takiego dobrego ducha bushcraftu, którzy niektórzy może kojarzą, inni go banowali ze wszelkich forów, jakich się da.
Stara kanapa do przeprowadzania wywiadu.
Złoty człowiek, jesteśmy u niego
W konwencie.
na konwencie, na zjeździe bushcraftu tradycyjnego.
Bushcraft
Na pierwszym w ogóle w Polsce.
pierwszy. Jak Ci się podoba?
Pierwszy. Super jest. Nigdy nie byłem na konwentach. Nie, no byłem na konwentach, ale bardzo mi się podoba, bo
Ale jako prelegent z reguły.
tak.
No właśnie. I tak zrobiłeś.
Nie, nie, tak.
To znaczy, no bo prelegent do czegoś zobowiązuje, a tutaj jesteś po prostu jako pasjonat.
Nie, to wynika z tego, że to trochę taka autoironia. Ja jestem mało towarzyski wbrew pozorom. Jak sobie myślę...
Ja też. Zarzucają mi, że się mało uśmiecham, jak bushcraftowy trochę i jestem bardzo taki smętny i wiesz.
Jestem mało towarzyski w tym sensie, że lubię do lasu jeździć samotnie. Jak myślę, że będzie bardzo dużo ludzi, to mnie trochę to osłabia.
A ja mam odwrotnie.
W związku z tym na konwentach rzadko bywam, częściej jako prelegent, czyli w pracy.
Mhm.
Tu też powiedzmy, że jestem w pracy, no bo to jest bushcraft tradycyjny, więc to jest moja działka, ale jestem zupełnie na relaksie, nic nie preleguję, mam gitarę, jest fajnie.
Ja się uczę grać na gitarze. Potrafię na tą chwilę dwie piosenki, nic więcej, wiesz. Nie, na tym nie potrafię. Nie ma progów, wiesz.
Nie ma progów, to gitara jest kurde bezprogowa.
Ej, wyprawy jakieś.
Ale co?
Planujesz?
Tak, w tym roku 2022, trudno uwierzyć, że już taki rok, planowałem wyprawę na Alaskę.
Czy planowałem?
No to zaraz ci powiem. Lipiec, sierpień, 2 miesiące bite na Alasce, brak kontaktu z rodziną, nie bez gitary, ale I to powiem, to jeszcze tego nigdy nie zdradzałem, to pierwsza informacja, że tak naprawdę ta wyprawa w tym roku to miała być wyprawa przygotowawcza pod wyprawę w następnym roku, taką już wyczynową na maksa.
Z gitarą. No. No.
Chciałem zrobić rekonesans, ale kurde, Putin napadł biednych ludzi i mam trochę problem z tym, żeby zostawić rodzinę na 2 miesiące zupełnie bez kontaktu ze mną, ani bez pomocy z mojej strony. W związku z tym zastanawiam się, czy pojechać, jeżeli się trochę sytuacja uspokoi, to może pojadę na Alaskę jako rekonesans, jeśli nie, no to jeszcze sobie coś wymyślę, jakąś fajną wyprawę w tym roku. Tak to wygląda. Drugi pomysł, jeżeli pojadę do Stanów w tym roku, bo się sytuacja uspokoi, ale zrezygnuję z Alaski,
A do Szymona? Tak wejdę w słowo, przepraszam.
to zaraz ci powiem. To do Montany, bo to jest takie Idaho, jak byłem z Szymonem, tylko że to są tam niedźwiedzie grizzly i zawsze się trochę peniałem.
No. No. Też bym się peniał, no.
Gadałem z Szymonem o wyprawie na Alaskę wspólną i to on jest trochę w temacie, a o wyprawie do Montany z nim nie gadałem, ale myślę, że byłby zainteresowany.
Mhm. No, bliżej.
Bo to są też góry skaliste, to jest po sąsiedzku, jest tak samo, tylko są kurczę takie wielkie, brązowe, złośliwe bestie.
A mogę zadać takie trudne pytanie, no bo to jest, wiesz, wyprawa w Stany, do Stanów, wiesz, na Alaskę i w ogóle. To widełki, koszt, ile kosztuje mniej więcej taka wyprawa?
No tak.
Dla przeciętnego, wiesz, na przykład ja chcę, jadę, nie? Wiesz, o co chodzi?
Jak chcesz bardzo
No.
kosztowo, no to 10 tysięcy to jest tak, no bo 3, 4, 5 tysięcy zapłacisz za bilet, nie?
Widełki. No.
Jeżeli chcesz tak jak ja jechałem polować, to musisz wykupić te wszystkie papiery tam i to kosztuje kilkaset dolarów, to podchodzi, to już kilka tysięcy złotych idzie. No i jeżeli się tam zetniesz totalnie, że nie będziesz wydawał na motele, restauracje i tak dalej, to ci 10 tysięcy to jest takie minimum, żeby mieć. A jeżeli będziesz musiał dokupić sprzęt, na przykład broń czarnoprochową, to ci dojdzie kilka tysięcy i tak 15 koła to jest taki, no, kwota, no.
Czyli wakacje, wiesz, takie dla całej rodziny, all, wiesz, wszędzie, nie?
No tak, no.
No tak, no. Pasja, kurczę, jest niesamowita.
Tak, ale to w moim przypadku ja sobie wymyśliłem tak, żeby za hobby nie płacić, no bo to jest mój zawód, więc ja żonie mówię, że nowy karabin czarnoprochowy został kupiony na firmę
Trzeba jakoś sobie radzić.
I ja się z niczego nie będę tłumaczył, bo to są moje sprawy zawodowe.
<laughs> To tak, to prawda.
Nowy nóż za 500 zł czy coś, to też jest na firmę.
Ej, dobra, przygody mamy omówione. Życie codzienne mamy omówione. Książki.
No, co z książkami?
Co teraz?
Przedwczoraj była premiera Polaris. Zawsze się strasznie pękam, jaki będzie odbiór książki. Ja nie jestem, nie mam przekonania, że super, nie robię co mogę, ale nigdy nie wiadomo.
No, też byś się pękał, chyba każdy. No.
Więc teraz jest 2 dni po premierze, więc jestem w fazie pękania się. A następna książka to będzie Polonika, czyli książka o szukaniu dzikości i zajebistości w Polsce.
W każdym rejonie Polski.
No to jest taki pomysł, żeby książka składała się z kilku rozdziałów, nie wiem, 5, 6 i każdy rozdział to była taka mała wyprawa tygodniowa po Polsce.
No.
Za tydzień, jeżeli, nie wiem, nic się nie wydarzy, zdrowie dopisze, nie zacznie się trzecia wojna światowa, to jadę pod Kraków na wyprawę konną pięciodniową, taką w starym stylu. Więc można zabrać ciężki towar i nikt mi nie będzie zarzucał, że można to transportować mułem, bo to <laughs> będzie transportowane mułem.
To fajna przygoda. 5 dni konno, tak?
Tak, tak.
Czyli Kraków, Jura pewnie, nie?
Ja nie... Tam jest pod Krakowem, ja nie jestem...
Czyli pewnie Jura Krakowska na pewno, stary.
To coś takiego, nie?
Będziesz jeździł, zazdroszczę trochę.
To są konie huculskie, takie nieduże koniki. Ja nie mam doświadczenia w siodle, więc będę raczej szedł przez większość czasu.
Mhm.
Konik będzie niósł trochę towaru, nie za ciężkiego, bo ja też ten towar mam tak zrobiony, żeby był lekki i tyle. No i tam będziemy we trzech. Myślę, że jeżeli wypali, to będzie super wyprawa.
No. Dobra, to wszystko. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Trochę niżej, trochę niżej. Proszę księdza Bernardyna. Ach, mój chłopcze, ja nie mogę. Całowałeś dziewczę w nogę. Tak, nie. Bokiem tu. Niedomyty stajni ciągle śpi. Lauruś, pod nogą masz kapsel. Do diabła mówią ludzie, ludzie pełni snu. Jaka destynacja? Ludzie pełni snu. A na stroniczek
No. Śpiworze na ziemi dzisiaj pod piecem hatlowym. Komfortowa noc. Dobranoc.